Ogłaszam konkurs. Będzie gołąbek do wygrania w losowaniu. Szczegóły na końcu filmu.
Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału, wszystkich, którzy oglądają mój kanał YouTube. Dziś zwracam się do Was z prośbą o następującej treści. Jeśli ktoś chciałby mnie wspomóc, ponieważ otrzymałem nominację do nagrody w plebiscycie edukacyjnym 2024. Rodzice oraz uczniowie moich uczniów zgłosili mnie do tego plebiscytu, który jest organizowany przez Dziennik Zachodni. Jest to kolejna edycja plebiscytu edukacyjnego, który jest w Polsce. I chodzi o to, że w tym plebiscycie głosuje się w rankingu na nauczycieli, więc prosiłbym po prostu o to, jeśli ktoś miałby ochotę na mnie zagłosować. Tutaj podaję kod. Także jeśli ktoś z moich widzów ma ochotę mnie wspomóc w tym konkursie, to prosiłbym o właśnie głosy na numer 7303 o treści KAC.1057. Będę wdzięczny, jeśli okażecie swoją pomoc w tym zakresie. Może w komentarzu ktoś napisze, kto na mnie zagłosował. Nie ukrywam, że robiłem na przykład różne prezentacje w szkole dotyczące gołębi pocztowych. Często też koledzy do mnie wielu dzwoniło, zadawało jakieś pytania, prosili o pomoc. Starałem się każdemu pomóc, może w ten sposób ktoś ma ochotę jakoś mnie wesprzeć, więc jeśli ktoś ma ochotę po prostu wspomóc tutaj akurat mój udział w tym konkursie, to bardzo będę wdzięczny i serdecznie dziękuję za wszystkie Wasze głosy i na pewno za to wyróżnienie, że rodzice i uczniowie zgłosili mnie do tego konkursu. Dziękuję bardzo. Dobry lot. Do usłyszenia.
I do sedna, bo większość pewnie ogląda do końca, żeby się dowiedzieć warunki właśnie, w jakich mogą wygrać gołąbka z mojej hodowli. Więc osoby, które po prostu zagłosują i tak jak tu instrukcja głosowania została podana, zagłosują i pod tym filmem w komentarzu napiszą, że głosowały, żeby po prostu łatwiej później było ich odnaleźć, ponieważ jest taki system do losowania komentarzy i jakby to będę miał już wpisane osoby, które po prostu chcą wziąć udział w konkursie na darmowego gołąbka z mojej hodowli. Jeśli wyślą SMS-a w plebiscycie i pod tym filmem skomentują, że biorą udział w konkursie gołąbka. Cały konkurs będzie trwał miesiąc. Nagram później jeszcze jeden filmik, ale cały konkurs będzie trwał do 30 dni, kiedy można głosować. Także miesiąc czasu na to, żeby wziąć w nich udział, ale oczywiście zachęcam do tego, żeby zrobić to jak najwcześniej. Można liczyć na podwójne głosy, czyli jakby jedna osoba może mieć kilka szans. I tyle w tym temacie, więc jeśli się Wam podoba taka forma konkursu, to zapraszam do dania łapki w górę. Tyle w tym temacie. Pozdrawiam serdecznie i z góry dziękuję. A gołąbek będzie właśnie rozlosowany systemem do losowania spośród osób, które się zgłoszą w komentarzu pod tym filmem do wzięcia, wyrażą chęć udziału w konkursie o gołąbka z mojej hodowli. Także tak to wygląda. W razie jakichś pytań zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam serdecznie. Dobrylot. No i do usłyszenia na kolejnych filmikach.